No i witam wszystkich ponownie na polu za stodołą. Na tej górce mam cztery i pół, pięć razy szybszy internet niż na chłopie, ale to jest szczegół. Najważniejsze jest to, co mam tutaj, czyli paczuszkę, a także rower. A co mam w tej paczce? No to sami zobaczcie. O takie rzeczy. Łatki naprawcze, bidonik wraz z koszykiem, trzylitrowy bukłak na wodę, stacjonarną pompkę rowerową, także chyba najciekawsza rzecz, czyli sakiewka bikepackingowa, jedenaście litrów. Łatki jak łatki, to wiadomo, można od razu wyrzucić do pudła. Pompka jak pompka. Manometr jest? Jest. Czy zawory pompuje? Pompuje. Sprawdza się. Jak na razie pompowałem, to się sprawdza. Można szybko napompować. To jest taka ładna skala z podziałką, gdzie można ustawić takiej wartości pompujemy. Jeżeli chodzi o bukłak, to to trzy litry na dłuższe wypady, dłuższe trasy. Tutaj się zamyka, otwiera. Ciekawe rozwiązanie, zobaczę jak się sprawdzi. A może i się nie sprawdzi. To jest ciekawy system odsuwania na klik. Zabezpieczone. Jest taki ustnik. Zawleczka ochronna. Plus to. I to jest kranik jeszcze, o ciekawe. Przekręcam kranik. Zobaczę, czy się napompuje. A jak widać, trzyma, trzyma szczelnie. Jest to monetka on-off. Do góry i do dołu, jak się chce. Teraz czas jest zamocować bidonik z koszyczkiem do roweru. Tutaj mamy informację o produkcie. Trytka. Taki prosty, łatwy aluminiowy koszyczek. A tu jest bidonik zero przecinek siedem litra. Tu zero przecinek siedem tak trochę na styk wchodzi. No ale tu spokojnie. Montaż koszyczka jest bardzo prosty. Odkręcamy dwie śrubki, które są przy ramie.
To tu, a to tu. Skręcamy ręką, dokręcamy z wyczuciem, nic na siłę. Jak widać, to, że tutaj jest błotnik pod spodem, to ta opaska nic tutaj nie wadzi. Mamy bidonik, wsadzamy, wchodzi z oporem, trzyma się pewnie stabilnie i jest gitara. I teraz najciekawsza rzecz, czyli coś, co będę chciał w tym roku potestować, zarówno jeżeli chodzi o rower M T B, jak i rower na Wisłę. Bez względu, czy to będzie Wagent, Mistral, Passat, zobaczymy. Czyli taki o bikepacking. I sakiewka. To jest firma M-Wave. Sakiewka ma pojemność jedenaście litrów. Jest mocowana na sztyce. Wodoodporna. Wziąłem ją, bo jest całkiem przystępna cenowo. I przy okazji myślę, że fajnie się zgrywa z moim rowerem. Mocuje się ją jakoś o tak koło, a teraz jej nie zamocuję. Muszę usunąć światło z tyłu oraz błotnik. No i teraz lecimy. Dwa paski mocujące do sztycy, a tutaj mocowanie do siodełka. To daję wstępnie tu. Po drugiej stronie tak samo. Chyba to jest jakiś fail z mojej strony. No i jest. Był rowerek, a wyszedł taki turkusowo-żółto-limonkowy potworek. To jest mocowanie do sztycy tej sakiewki. W środku bukłak jedenaście, yy, w środku bukłak trzylitrowy wsadzony jest. Jeżeli to będzie zapakowane, no to myślę, że akurat, że pokaże swój potencjał. Jakaś butelka wody, trochę jedzenia na trasę. No i może się bawić. Tutaj jak widać, może coś jeszcze zaczepić. Tak samo bez tego, bez żadnego bagażu jest nieco bez sensu, no ale może szybko usunąć. To jest jedno mocowanie. Tutaj dwa się usuwa i można jechać. Zobaczę jeszcze, jak to będzie się spisywać. Przyjdzie czas na testy, na jazdę. No i cóż, no i uczymy się, bawimy się. Nowe rzeczy trzeba poznawać, się rozwijać. No, to jeszcze taka mała wtrątka. Odkryłem, że można je jeszcze zamocować w taki sposób.
I nie wiem generalnie, jak to się mocuje, także będę się uczył. Będę się uczył. No i dobra, to by było na tyle. Pozdrawiam wszystkich. Życzę zdrowia, wesołych świąt i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.